Witaj! Tematem tego edukastu będzie twórczość poetycka Adama Asnyka i refleksja nad przeszłością, teraźniejszością i przyszłością w niej zawarta. Dowiesz się z niego, jakie filozoficzne tematy podejmował Asnyk w swojej poezji, jakie są główne cechy jego stylu poetyckiego i dlaczego określa się go jako poetę czasów niepoetyckich. Adam Asnyk tworzył w epoce pozytywizmu, czyli epoce, która głosiła program utylitaryzmu i praktycyzmu. Takie spojrzenie na świat, wymuszone w dużej mierze warunkami społecznymi, sprawiło, że zdecydowana większość utworów powstawała w konwencji mimetycznej, czyli była odzwierciedleniem rzeczywistości. Jak już wiesz, poezja raczej nie odzwierciedla rzeczywistości, a ją kreuje. To wyjaśnia jej niewielką popularność w pozytywizmie. Wyjaśnia również określenie Asnyka poetą czasów niepoetyckich. Adam Asnyk był twórcą przełomu romantyczno-pozytywistycznego. Warto dodać, że twórcą mocno rozczarowanym rzeczywistością polską. Asnyk szedł w swej twórczości pod prąd. Uciekał do przeszłości, by być sumieniem współczesnych mu ludzi. Nie godził się na panującą w latach siedemdziesiątych w Galicji znieczulicę narodową. Uciekał do wątków narodowo-wyzwoleńczych, do historii. W jego poezji często znajdujemy szyderstwo i ironię. Poza tematyką polityczną i publicystyczną pisał też teksty o tematyce miłosnej, a także opiewał piękno przyrody tatrzańskiej. Współcześni mu krytycy nazywali go poetą znużenia, głównie przez charakterystyczny pesymizm, ujawniający się przede wszystkim po klęsce powstania styczniowego. Skupiał on w swej liryce ogrom nieszczęścia narodowego. Z wierszy tego poety przemawia szczerość wyznania, poetyckiego przekazu, sugestywność przeżywanych stanów przekazywana prostymi słowami, ale także barwność obrazu artystycznego. Zajrzyj teraz proszę do ściągi. Znajdziesz w niej tekst utworu do młodych. Przeczytaj go proszę uważnie. Wiersz do młodych ma charakter manifestu pokoleniowego, wyrażonego za pomocą liryki apelu. Już sam jego tytuł określa jego adresatów. Są nimi młodzi, czyli pokolenie młodych pozytywistów. W szerszym sensie możemy interpretować ich jako przedstawicieli każdego młodego pokolenia, także twojego. Podmiot liryczny zwraca się bezpośrednio, mówi: szukajcie prawdy jasnego płomienia, szukajcie nowych, nieodkrytych dróg. Czyli ten bezpośredni apel ma przekonać młodych o konieczności konstruktywnego, odważnego działania. Także o dążeniu do odkrycia nowych horyzontów, takich, których nikt wcześniej nie odkrył.
Ważne jest też, że podmiot liryczny każe zwracać uwagę na przeszłość, czerpać z dokonań poprzedników. Mówi o tym tak. Ale nie depczcie przeszłości ołtarzy, choć macie sami doskonalsze wznieść. Ta przeszłość stanowi tutaj metaforę pokolenia romantyków i ich osiągnięć. Wynika z tego jasno, że przekaz wiersza zbudowany został na dwóch charakterystycznych dla Asnyka metaforach. Teraźniejszość, czyli pozytywizm, i przeszłość, czyli romantyzm. Natomiast przyszłość, będąca domeną młodych, ma się dopiero tworzyć. Ważna jest jednak ciągłość, ponieważ przeszłość zawsze determinuje teraźniejszość i przyszłość. Wiersz ten ma optymistyczną wymowę, ma skłaniać do działania. Jego koncepcja ideowa jest wyrazista i czytelna, bo podkreśla ją budowa wersyfikacyjna. Utwór składa się ze strof o różnej długości wersów. Każda strofa jest zamkniętą całością znaczeniową i treściową. Zwróć na to uwagę, czytając tekst. Utwór zatytułowany Daremne żale ma już nieco inną wymowę niż wcześniejszy. Znajdziesz go również w ściądze, którą dla Ciebie przygotowałam. Przeczytaj go proszę uważnie. Popatrz, w wierszu Daremne żale optymizm zastąpiony został taką dziwną rezygnacją, stwierdzeniami typu: daremne żale, próżny trud, bezsilne złorzeczenia. Przeżytych kształtów żaden cud nie wróci do istnienia. Brzmi to tak, jakby podmiot liryczny chciał powiedzieć, że nic się nie da zrobić, aby powstrzymać czas, wrócić do tego, co było. To oczywiście prawda, ale ważna jest tonacja tego stwierdzenia, w której dominuje ton smutnej rezygnacji. Dzieje się tak dlatego, że podmiot liryczny zwraca się tu do pokolenia starych, czyli romantyków. Zobacz, poetycki apel zyskał smutny wyraz, bo zwraca się do przeszłości, do tych, którzy już odchodzą. Zauważ, jaka wynika z różnicy adresatów totalna różnica w tonacji między do młodych a tym wierszem. Adresat zdeterminował tu tonację liryczną, emocjonalną wiersza. Zwróć też uwagę na następujące stwierdzenie, cytuję: Trzeba z żywymi naprzód iść, po życie sięgać nowe, a nie w uwiędłych laurów liść z uporem stroić głowę. Podmiot liryczny w tych słowach zwraca uwagę, a nawet napomina adresatów wiersza, że nie mogą nieustannie rozpamiętywać swej wielkiej przeszłości, bo ważne jest to, co teraz i ważna jest przyszłość.
Aleksander Świętochowski w swoim artykule programowym pod tytułem My i Wy nałożył niejako obowiązek przeciwstawiania się starszemu pokoleniu. Jak widzisz, Asnyk ten obowiązek spełnił, choć nie jest chyba niczym dziwnym i szczególnie oryginalnym buntowanie się przeciw starszym. Podobny manifest, będący buntem przeciw starszemu pokoleniu, napisał Adam Mickiewicz i zatytułował go Oda do młodości. Jednak teksty Mickiewicza i Asnyka różnią się zasadniczo. Mickiewicz kazał odrzucić dokonania poprzedników. Tymczasem Asnyk chciał, aby na nich dopiero młodzi budowali swój świat. Aby utrwalić sobie wiadomości, zajrzyj do ściągi. Porównaj też dokładniej wiersz Asnyka i Mickiewicza, korzystając z naszego edukastu dotyczącego Ody do młodości.